Już za kilka dni Nowy Targ zamieni się w świąteczną stolicę Podhala. Od szesnastego grudnia na rynku ponownie zagości jarmark bożonarodzeniowy. Tym razem jarmark zapowiada się jeszcze bardziej wyjątkowo. Pojawią się stoiska pełne rękodzieła, regionalnych specjałów i świątecznych wypieków, które będą czekały na tych, którzy szukają niepowtarzalnych prezentów lub inspiracji na wigilijny stół. Wyjątkowe atrakcje przygotowano również dla najmłodszych. Już od pierwszego dnia będzie można poczuć się jak w świątecznej bajce, a finałem będzie otwarcie Zagrody Świętego Mikołaja w dniach dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego grudnia. To tam dzieci spotkają Mikołaja z jego reniferami, a przy okazji będą mogły przytulić sympatyczne alpaki. Jarmark to nie tylko zakupy i atrakcje, ale także czas na wspólne kolędowanie i dzielenie się opłatkiem. Świąteczna scenografia rynku i wyjątkowy klimat tego wydarzenia sprawią, że każdy poczuje magię nadchodzących świąt. Targi bożonarodzeniowe na rynku w Nowym Targu otwarte będą od szesnastego do dwudziestego grudnia w godzinach od dziesiątej do osiemnastej oraz od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego grudnia w godzinach od dziesiątej do dziewiętnastej. Natomiast z Zagrody Świętego Mikołaja będzie można skorzystać od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego grudnia w godzinach od dwunastej do dziewiętnastej.